Siemaneczko, witam wszystkich, ja jestem Marcin, jest z nami znowu Eryk.
Eryk, siema Marcin.
E, siema, siema, jesteśmy w Dawerkarze ze względu na to, że właśnie mamy e, to autko do roboty. Jest to Audi A cztery, e, już taki starszy model, to jest B pięć zdaje się, z silnikiem tym właśnie legendarnym, czyli T D I jeden dziewięć T D I, jeszcze na pompie.
Dokładnie tak.
Eryk, nie? Dalej przy silniku są na pompie, nie?
Tak jest, tak jest. Bardzo fajne. O, oczywiście, bo tam się nie ma co zepsuć jeszcze.
No. Nie ma się co zepsuć, auto jest u mechanika, jak to jest?
No mamy taki malutki problem. Czy się mały, czy nie mały. Zależy, jak na to będziemy patrzeć.
No, no.
Mamy problem z turbo. Na niskich nie doładowuje, a na wysokich przeładowuje.
Dokładnie, właśnie. Generalnie auto ma problem z e, przeładowaniem turbiny. Auto trafiło tutaj dlatego, że wcześniej klient był też u mnie na hamowni i chciał ogólnie zrobić program w tym samochodzie, ale nie udało się zrobić programu ze względu na to, że jest bardzo duży overboost, bo mamy tu silnik jeden dziewięć T D I dziewięćdziesiąt koni, gdzie turbo powinno dmuchać jakieś jeden bar maksymalnie, a ono dmucha sobie półtorej bara, czyli jest to zakres w ogóle tego czujnika, jaki jest tu zamontowany map sensor. Dmucha dużo za dużo i dlatego też nie można było zrobić pomiaru, pomiaru odcinało nam moc i tak dalej. Generalnie problemy. Klient zdecydował się właśnie na e, naprawę tutaj tego samochodu u nas, e, czy też w Dawerkarze. E, będziemy demontować turbinę. Nie, Eryk?
No dokładnie.
Będziemy demontować turbinę i
Potem będziemy ją weryfikować, czy nie ma luzów za dużych. Bo jak będą luzy, to my już nie porobimy nic, trzeba dać do regeneracji.
no.
Bo takich rzeczy już my nie robimy. To już do profesjonalistów.
No, no bo jest mała szansa jak... E, tak jest. Jest mała szansa, jak zdemontujemy turbo i, i go zweryfikujemy, czyli sprawdzimy, czy ma luz wzdłużny, bo to jest największy problem, jak jest generalnie turbo uszkodzone, że ma luz wzdłużny. Wtedy nie jesteśmy tego w stanie już tutaj u nas naprawić na warsztacie. Trzeba regenerować turbo. Ale załóżmy, że tego luzu wzdłużnego nie będzie mieć, to wtedy jest możliwość po prostu otworzenia turbiny od strony ciepłej i wyczyszczenia łopatek z zmiany geometrii. Po takim zabiegu zazwyczaj e, overboost znika i po prostu sterownik jest w stanie sobie ustawić doładowanie na taki poziom, jaki chce. E, dobra, Eryk, i jakie kroki tutaj ty teraz przewidujesz? Będziesz demontować turbo, nie?
Będziemy demontować turbo, no więc standardowo jak jest silnik wzdłużnie, lecimy filtr, dolocik, przewód z E G R-a, śruby z rury wydechowej, z kolektora trzy, z rury trzy Zasilanie olejem. No i w zasadzie z dołu mamy tylko spływ do odkręcenia i wspornik i no i w sumie mamy.
No i...
Także nie jest to jakiś bardzo skomplikowany zabieg.
A jaki to może być największy problem, jak jest ten demontaż? Śruby...
Śruby, śruby, korozja i te rzeczy.
Śruby od kolektora, tak?
Znaczy się, no i od kolektora i od samej podmiotły wydechowej dalej. I co, co do kata idzie?
Aha, bo tu nie trzeba całego kolektora wykręcać, tylko te trzy śruby.
Nie, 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 trzy śruby. Tu jest jedna, dwie od, od dołu różnie. Można kręcić i od góry, można kręcić od dołu, jak kto woli.
Okej, okej.
Przeważnie wola od góry.
Okej. No i dobra, czyli Eryk mniej więcej objaśnił, jak wygląda demontaż, jak zrzucimy turbo, e, zobaczymy, w jakim jest stanie, e, jak będzie trzeba regenerować, to będziemy regenerować, jak nie będzie trzeba regenerować, to tylko otworzymy turbo, wyczyścimy zmienną geometrię, co da właśnie swobodę ruchu zmiennej geometrii łopatką od zmiennej geometrii.
Składamy z powrotem.
I jak już mówiłem na innych naszych filmach na kanale, zmienna geometria jest to jedyne narzędzie dla sterownika silnika, którym sobie właśnie ustawia doładowanie turbiny i właśnie gdy ten element turbiny działa źle, wtedy mamy do czynienia z niedoładowaniem lub też przeładowaniem.
No zgadza się.
Prawda? No, zgadza się.
Nic, nic dodać, nic ująć.
Nie zadać, nic ująć, tylko trzeba po prostu robić, także Eryk bierze się za robotę, demontujemy, zobaczymy. E, wcześniej też wrzucę Wam logi. Jak będziemy w biurze w Gorilla, to będziemy sobie analizować logi. Zrobiłem logi oczywiście wcześniej przed naprawą. Pokażę Wam, jak duże było to przeładowanie. No i później sobie zalogujemy już po, po tym, po naprawie, czy jest lepiej. No i oczywiście zrobimy to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli chiptuning, nie? No, w tym pięknym.
Dokładnie. Moc musi być.
No, ale w sumie fajne te Audi, nie? Nie jest takie pognite.
Fajne.
Ogólnie mi się podobają te A cztery, nie?
Kto, kto, ktoś dba, dba, dba ktoś.
Dba, no i to są takie auta, są tak, wiesz, nie, nie korodują jakoś, nie? Jeszcze te dobrze zrobione, nie?
I te, i te dbane.
No.
I te nie po grubym szczale.
A co, nie wygląda, żeby był jakiś strzał?
No to się tak nie za bardzo, ale...
Klei się to wszystko.
Ale nawet wiesz, jak czasem coś jest ok, a jest po strzale, to już wiesz, nie jest to tak zabezpieczone lakierniczo, jak było oryginalnie, bo już się nie dodam pewne elementy dojść potem przy przyjemie malowanie, nie?
No, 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 no właśnie. Właśnie, właśnie. No też nie, nie zawsze wypadek musi dyskwalifikować auto już z, z dalszej eksploatacji, nie?
No nie, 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 ale...
Można też dobrze naprawić auto po strzale, nie?
No, zależy jakiego masz strzał, no. A jak mamy strzał, że auto się zaczyna od słupków B, no to raczej się już go nie da dobrze naprawić.
Za jakiś strzał.
<laughs>
No to wtedy, wtedy, wtedy już nie można dobrze naprawić, ale no takie normalne małe strzały. Najważniejsze, żeby te elementy konstrukcyjne właśnie nie były ruszone, nie? Jak jest tak zwany strzał. No, złoty strzał.
No, dokładnie, dokładnie.
E, dobra, to ja już nie gadam, ja się zawijam też do siebie tam popracować troszkę. Eryk też popracuje. E, no i nakręcimy później innego dnia film po prostu, jak już Eryk zamontuje turbo z tego, jak to jeździ. Może Eryk też coś, coś tu nagra, jak, jak po prostu e, pracuje e, z demontażu jakiś film, nie? No, to ja spadam.
Pewnie, że tak. To narka, Marcin.
Na razie, hej.
A few moments later.
Prace trwają. Właściwie już jesteśmy bliżej końca jak początku. Góra już gotowa. Poodkręcane od kolektora, od rury wydechowej. Lecimy na dół. Odkręcamy osłonę, która tam chyba jest. Niestety jest, czyli będzie trochę więcej roboty. Osłonę pościągamy, wsporniczek, spływ oleju i lecimy z turbem do góry i na stół.
Dzień drugi zmagań z Audi e, A cztery B pięć z jeden dziewięć T D I. E, wczoraj jeszcze gadałem przez telefon z Erykiem i Eryk e, wspominał, że już ma właśnie turbo zdemontowane, sprawdził mniej więcej stan turbiny, tak łopatologicznie, i generalnie wirnik, e, wirniki wyglądają dobrze, nie są poszczępione, luzu nie mamy, ani wzdłużnego, ani poprzecznego, także turbo tak na pierwszy rzut oka wygląda bardzo fajnie. Eee, I wszystko wskazuje na to, że mamy zapieprzoną zmienną geometrię, bo sztanga od gruszki praktycznie nie pracuje i przesuwa się bardzo trudno. Także e, będziemy teraz z Erykiem właśnie otwierać turbinę. Chyba że Eryk już to zrobił, ale mam nadzieję, że to zrobi razem z nami. Także będziemy otwierać turbo, no i pokażemy Wam mniej więcej w środku, jak to wygląda, jak to działa. Później wyczyścimy zmienną geometrię, jeśli oczywiście będzie nadawać się do czyszczenia, bo może być tak, że jest po prostu już też przepalona i e, łopatki mogą już być po prostu e, zniekształcone od temperatury. Wtedy trzeba wymienić talerz zmiennej geometrii i trzeba już wtedy regenerować turbo. Ale bądźmy dobrej myśli, według mnie będzie trzeba tylko wyczyścić turbo, poskładać. Sprawdzimy jeszcze, czy gruszka trzyma podciśnienie. Mamy specjalny pistolet do podciśnienia właśnie do gruszki, e, żeby stworzyć po prostu podciśnienie na gruszce i zobaczyć, czy ona nie puszcza nam gdzieś powietrza i wtedy spada nam sztanga i, i nie trzyma zadanego poziomu. Także to też sprawdzimy. Siema, siema!
Siema Marcin, czy ty mi przywiózł to, o czym ja myślę?
<laughs>
Zależy, o czym ja myślę.
eee, a zależy, czy myślisz, no nie wiem, no.
<laughs> No właśnie. Ja myślę, że tu są jakieś skarby w tym bagażniku.
Kobiety. Okej, czekaj, zobaczymy. No.
Dokładnie o ten pas mi chodziło.
O ten pas.
<laughs> O ten pas mi dokładnie chodziło.
I tu jest ta miara, nie? Solsztok.
Solsztok.
Jak ktoś nie wie po śląsku, to jest solsztok.
A to może złamałem solsztok, jak to mierzysz tym
Ten jest akurat złamany. No to już jest po budowie. Koniec budowy. Ogólnie Fabia też już jest taka po budowie, trzeba ją dać wyprać.
obudowie?
Ale no mamy te dwa D P F-y, nie? Z Mazdy jest i z tego, to jest Traffic był, jeden sześć biturbo.
Dobrze. Tak. Trafik, Vivaro, obojętnie. My akurat mamy Opla Vi, Vi, Vivaro, ale Trafik to jest to samo, nie?
Czyli to chciałeś, żebym ci przywiózł.
To chciałem, dokładnie to chciałem, żebyś mi przywiózł.
I teraz jesteś już szczęśliwym człowiekiem.
Jestem szczęśliwym.
Możesz pracować.
Też czekam, aż uszuleczki przyjdą.
<laughs>
Bo też, jak wiadomo, na nowych uszczeleczkach poskładamy.
No, okej. No, no.
Jedne Audi takie.
Z, no, z uszkodzoną turbiną, która chyba leży tu.
Coś tu się dzieje, już się dużo podziało.
O. Siema Marcin.
No, już na wszystko chodzi.
Siema, siema. Ja?
Dokładnie, przed tym stało, ale nie pokazywali jak, jak, jak stało.
A, na, a nagrałeś jakiś film? Do widzów z YouTube?
Mamy film dla widzów, jak było wyciągane. Mamy zdjęcia, jak to było wszystko zawalone nagarami. A jak stało, nie będziemy pokazywać, jak stoi. Ważny jest efekt, jak to potem działa.
<laughs> No dobra, no dobra. Trudno, ale możemy mniej więcej wytłumaczyć.
Także zaczynam składać.
To jest właśnie ta słynna zmienna geometria i to pewnie jakieś...
No, Jury zepsuł, bo za daleko przejechał.
A już, już mi się to rozjechało, no. Ale to w tym pierścieniu właśnie pracuje. I jak to jest całe tu w nagarze, to jest zapieczone i wtedy nie ma takiej swobody ruchu, jaką, e, jaką ma teraz.
Nie kręcą się te łopaty, po prostu stoją, nie?
No te łopatki się nie kręcą, ale z tego co e, tutaj widzimy, to łopatki są w dobrym stanie, nie? Nie są jakby zniekształcone od e, temperatury.
Nie, nie, wszystko jest okej, fajnie tam właśnie wygląda.
Wszystko wygląda zajebiście, nie? Także Eryk to wyczyścił, odtłuścił, wiadomo.
Nie smarujemy niczym, broń Boże.
Nie smaruję, smaru, nie?
Nic tu, bo tu się zrobi zaś nagar, tu jedzie po stronę, a nie przyjdzie ogień z rury.
A nie, no dobra, bo ja myślałem, że tu jakiś smar damy, jakiś E T dziesięć czy coś takiego z, lo, z Lotosa taki, nie?
No, i nie, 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 nic tu nie, no, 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 i się i fajnie zaś, i, i będzie za tydzień to samo.
Takie co są w tej...
Albo nawet przyjedziesz na hamownię i będzie to samo.
Taki smar, co w tych kilowych puszkach są, nie?
No, no, no.
Tam dużo dać, nie?
No tak, wszyscy wszędzie, naciepać do hamulców, naciepać i potem nic nie chce działać.
<laughs> No, no nie. Robimy sobie ja z Erykiem, wiadomo, nie wolno tu niczego smarować, trzeba odtłuścić i ważne, żeby to było jak najbardziej suche i jak najmniej tłuste, żeby się właśnie nowy nagar tam nam nie przylepiał i nie e, powodował tego, co było wcześniej, czyli właśnie zapieczenia zmiany geometrii. Także super, że tak się to udało zrobić.
I ogólnie tam było wszystko, jest, całe jest te turbo w fajnym stanie, bo w ogóle oleju nie puszczało w układ, znaczy mojego metra troszkę wyczyszczonego po myjce, ale ogólnie było super, nie, nie ma tam w układzie nic oleju, że jest miodzio.
Mhm. No. Łopatki.
Łopatki też są miodzio i ani nie ma luzu, możesz sobie sprawdzić też.
O.
Ja już posprawdzali.
Okej. Luz wzdłużny jest y, najważniejszy. Znaczy najważniejsze, żeby go nie było, nie? I to można po prostu sobie tam łapę włożyć, y, złapać za wirnik i pociągnąć y, do siebie.
Nie ma ani grama.
Ale tu nie ma w ogóle. Zero luzu.
No nie ma nic, super jest.
Nic. W ogóle jakie to jest małe turbo, nie? Jakie? O.
No bo jak jest mało moc, to jest i małe turbo, no.
O, to jest takie jak pięść jest, nie?
No.
Malutkie bardzo. Ale możemy nawet sobie przeczytać właśnie, jak są turbiny Garretta. No nie tylko Garretta, każda turbina ma swoją tabliczkę znamionową. I tu mamy oznaczenie, czekaj, to jest V N T piętnaście i tu jest nawet numer, nie? zero dwa osiem jeden tej turbiny.
Także zajebiście. No malutkie turbo, one też za dużo nie może dmuchać, ale w serii dmucha jeden bar, także myślę, że po mapie ustawimy na jeden dwa bara. Nie, Eryk, jeden dwa będzie ok, nie?
Tak jak zrobisz, to będzie dobrze.
jeden dwa będzie ok. jeden dwa to w tym silniku będzie jakieś, myślę, sto piętnaście sto dwadzieścia koni i z dwieście siedemdziesiąt dwieście osiemdziesiąt newta i, i będzie fajnie, nie? Dobra, Eryk, czyli plan jest taki, że teraz to będziesz składać, tak?
Tak, no już jak zaczął składać, jeśli przyjechał, bo jeszcze miał wyciągnięte jeszcze piętro niżej.
Okej.
Także już zacząłem go składać troszkę. Będziemy składać dalej, no i...
No i tyle. Będziemy...
I potem będziemy wkładać do auta, dopiero na południe będą uszczelki nowe, bo wiadomo, między turbo i kolektor nowo, między turbo i rura wydechowa nowo, pod, pod spływ nowo.
Wiadomo. Wszędzie nowe uszczelki.
Żeby nic nie ciekło, nic nie przepuszczało, musi być porządnie.
No, bo nie ma co na takich rzeczach oszczędzać, po prostu kupuje się cały chyba zestaw naprawczy do turbiny i się to składa, nie?
Dokładnie, dokładnie. A ten zestaw to jest około czterech dych, także...
Cztery dych, a zaś to posłuży pewnie z dziesięć lat w wypadku tego auta.
Otóż to, dokładnie. Jak już robimy to, do, dobrze, to ma być dobrze, a nie jakieś oszczędności w granicach czterech dych, a potem jest lipa.
No. No, jak się to u nas godo, nie ma co szpędlikować.
Dokładnie.
Nie?
A obejrz Marcin, jak my mamy fajny obrus.
Kurczę, czekaj.
<laughs>
Taki obrusik jakby od Tereski jakiś taki.
Bo tu mamy, widzisz, strona brudno, tu że czyścił, robił rzeczy brudne, a tu teraz przechodzimy na stronę czystą już.
Aha. Czyli czekaj, to z, pokażemy to z dalsza. Takie mamy dwa stanowiska do... E...
Znaczy się dzisiaj nam podnośnik posłużył za stanowisko, ale fajnie, bo sobie idzie wysokość wyregulować.
No. Bardzo mądrze. No to jak jest ktoś niższy, to można niżej, wyższy, odpowiednio wyżej.
No jak ktoś całkiem tak, może tak robi, no jak tak to lubi.
Bardzo fajnie, mądrze, nie? Czyli lewa strona jest, no, no, wiadomo, dobra. Jeszcze co chciałem e, powiedzieć, to e, tu jest ta wróżka i, i tu jest Eryk, nie?
No wiadomo. <laughs>
<laughs> I, a e, sprawdzałeś, e, czy ona jest e, w sensie szczelna? Tym, pompowałeś to tym podciśnieniem?
Jest okej, a jeszcze jak to potem poskładamy to jeszcze całe, to potem zrobimy próbę.
A możemy to teraz? Możemy to teraz tym twoim pistoletem nowym spompować? Pokazać tylko?
Możemy zrobić taką próbę jeszcze.
Bo to jest chwila, nie? No, no.
Nie?
Marcina możemy pokazać, jak kręci to. <laughs> Marcin, co tam, co tam naprawiasz?
Rozrusznik montuję.
Rozrusznik?
Mm.
D O H C, Hyundai, o panie. Jakiś, to jest wolnossak chyba jakiś, nie?
Mm.
No, benzynka.
Nawet rdza go już też zaczyna wolno stać.
No, dojście takie słabe tam do tego rozrusznika. Z tego co widzę.
Nie zawsze jest wszystko kolorowe.
Rdza w Hyundaiu? No faktycznie, rdza w Hyundaiu, zobaczcie. Kurczę, to trochę go bierę, no. <laughs>
Powiem ci tak, pokolor dach. Tam już nasi byli, tam chyba kit już pękł na dachu.
Ja? Okej. Kurczę, jaki... No, tu też. Faktycznie, troszkę tam...
Ale dach, to jest istotne, bo tam.
Powoli, musimy powoli dawkować emocje, nie? Żeby nie było od razu szoku, nie?
Dobra no.
<laughs> No, tu też trochę go bierze. Ruda i dach.
No, tak jest dopiero ogień.
O panie, a to tak, to tak oryginalnie jest taki kit na dachu?
Nie wiem, czy to ludziom wciśli kit i sprzedali takie auto, czy jak.
Myślę, że i ludziom wci...
Ale raczej nie oryginalnie.
No, wydaje mi się, że i ludziom wciśli kit i na auto też poszło trochę kitu. Jak? Zestaw jest?
Jest i zestaw.
Nówka sztuka, panie Jato. Pistolet do podciśnienia.
No to kurwa nie wiem, wiesz, nie chcę za bardzo trzymać tego. No nie wygląda, żeby gruszka nie trzymała, nie wiem, czy to jest idealnie. A trzymie, nawet leci teraz jeszcze, jeszcze wyżej. Jest, jest git, nawet fajnie to pompuje.
A zrobiłeś, no, zero siedem jest, a gruszka się, no, żeby ona się zaczęła ruszać, nie?
No, jeszcze, jeszcze raz przejadymy.
Ona się powinna zaciągać.
Ja ją, przed tym ją pociągło.
A few moments later.
Dobra, to teraz jeszcze yy, pokażemy wam, jak sprawdzać, czy gruszka jest yy, szczelna, czy trzyma. To może czekaj, spuść ją całkiem.
No mamy zero.
Jest spuszczona. No i teraz to się powinno skracać, do środka powinno być zasysane, nie?
Atmosferyczne.
To jarzmo. I jest zasysane. Tu mamy minus zero przecinek cztery, minus zero przecinek sześć bara na podciśnieniu. No i trzyma ładnie.
No i trzyma, także jest wszystko ok.
Trzyma ładnie i to wszystko stoi w miejscu. I to znaczy, że właśnie to tutaj ta komora jakby gruszki, możemy tak powiedzieć, nie? Eryk naukowo, że jest szczelna.
No, może być komora. Dokładnie.
I
I teraz widzimy, jak się spuszcza na atmosferyczne. Wychodzi, nie?
o, widzieliśmy, jak się gruszka właśnie,
Także gruszka jest sprawna.
no, jest sprawna gruszka. Czyli e, wnioski, e, wnioski są takie, Eryk, że e, zmiana geometria jest naprawiona, jest wyczyszczona, gruszka jest sprawdzona, teraz ty to poskładasz i
Przy okazji jeszcze sprawdzi się wszystkie podciśnienia, żeby też my to mieli całkowicie pewne.
no. Tam wężyki barki były świeże, nowe, nie? W miarę w tym Audi.
Aczkolwiek mieliśmy już ostatnio też autko, co było świeże, bo klient se coś tam robił i te przewody były takie, nie wiem, czy Allegro, czy coś i tak to działało średnio.
Aha.
Założyliśmy przewody nasze, silikonowe, przystosowane typowo do wakuum i działało o dużo lepiej.
Aha. W tych, no tylko że
Bo no, przeładowywało no cały czas turbo.
co jest ważne w tych przewodach silikonowych, żeby sprawdzić, jaki jest też, ważny jest ten otwór w środku. Powinno chyba tam być jeden do dwóch milimetrów, no tak mają, nie?
Znaczy te są typowo już przewidziane i to już jest taka lepsza firma, nie jest to wiesz, jakiś tam no name i tak dalej.
No, bo jak jest za duży otwór, to spoko.
Wysoko mają odporność temperaturową, także jest to
Czyli może w Audi też wymienimy, nie? Bo tam tego nie ma jakichś kilometrów tych przewodów.
no
Możemy wszystkie przewody założyć nowy, nowe N siedem pięć, plus to, co już tu gadaliśmy, nie będziemy się powtarzać.
i na hamownia.
I na rolkę. A kiedy na hamownię wjedzie?
No albo się uda dzisiaj, zależy o której uszczelki przyjdą, bo jest piątek, także jak uszczelki nam przyjdą o, o trzeciej, no to nie wiem, jak to dzisiaj wyjdzie.
No fajnie jakby to jutro mogło być z rana, nie?
No a jak przyjdą o jakiejś mądrej porze, to to dzisiaj poskładamy.
No, no. No jakby to było dzisiaj poskładane, to jutro wjeżdża na rolkę. Jeszcze wiadomo, zmierzymy czasy, tylko musimy jakąś długą, prostą drogę znaleźć. Nasz stick musi znaleźć, żeby zmierzyć czterdzieści sto czterdzieści w tym Audi. No i potem zrobimy mapę i też zmierzymy czasy, hamownię, wszystko zrobimy, chiptuning. Także w kontakcie.
Narka jeszcze.
Dzień trzeci. Niestety nie jest to sobota, bo poprzednia część była kręcona w piątek. Chcieliśmy skończyć w sobotę, ale nadzwyczajnie w świecie nie doszły części, jakieś tam uszczelki do, pod kolektor z turbiny i tak dalej. Dlatego auto zostało poskładane dopiero w poniedziałek. Mamy dzisiaj poniedziałek, no i Audi już jest na placu. Auto już mamy na placu. E, Tu jest Audik. Za chwilę palimy wóz, wjeżdżamy sobie na rolkę, zrobimy logi, zobaczymy, czy faktycznie turbina e, została naprawiona, czy jest wszystko ok. Jak będzie ok, to robimy od razu softa, zmierzymy sobie serię oczywiście. No i później jeszcze na drogę pojedziemy, zmierzymy czasy. No, tak odpala jeden dziewięć T D I, które ma dwadzieścia lat i przejechane niby trzysta trzydzieści pięć tysięcy kilometrów. Pierwszy raz Audi na hamowni po naprawie turbiny. Zobaczymy, czy naprawdę została naprawiona. Mamy nowy też zaworek N siedemdziesiąt pięć.
Zmienna geometria ogarnięta. Czwarty bieg, lecimy pomiar. Ostatnio nie można było w ogóle zmierzyć mocy, bo było cały czas dwa i pół bara, tak duże przeładowanie. Zobaczymy teraz, co się tu będzie dziać. Logi się zapisują, ale już widzę, że jest, no okej, nie ma przeładowania na pewno, nie? Mamy okolice jeden osiem, dwa bar z atmosferycznym. I tak jest do samego końca. Także jak najbardziej, jak mamy tego typu wartości, e, wóz nie jest wtedy dyskwalifikowany z, z, z modyfikacji, z chiptuningu, bo tutaj wiem, że po mapie generalnie nie będzie problemu z overboostem, a jak już w serii mierzymy boost na granicy czujnika doładowania, no to niestety auto nie nadaje się wtedy do e, modyfikacji. Także spoko, log, logi mamy zapisane, gotowe. I na kompie sobie jeszcze je porównamy. Zobaczymy, jak było wcześniej, jak jest teraz po, e, po naprawie. No i zaraz e, robię plik, e, robię plik i ten, i, i wgrywamy, zobaczymy, ile wyjdzie po mapie. Stage jeden wgrany, teraz robimy sobie pomiar, zobaczymy, co to pokaże po e, sofcie. Serię mamy bardzo fajną w tej chwili, ponad dziewięćdziesiąt koni, później jeszcze umówimy wykres na, na ten, na hali. Czwóreczka zapięta, logi zapięte, spacja, jedziemy pomiar. Wychodzi nam jakieś sto pięć koni na kole. To będzie, myślę, okolice stu dwudziestu koni bez problemu, a może coś więcej. Także zobaczymy, jak się dohamuje i ten. I widzimy się na hali. Patrzymy, co wyszło. Ostatni pomiar. sto dwadzieścia jeden koni wyszło i dwieście osiemdziesiąt sześć niuta, a seria wyszła nam już po naprawie dziewięćdziesiąt cztery konie i dwieście jedenaście niutonometrów. To mamy tam dwadzieścia siedem koni przyrostu około i ponad siedemdziesiąt niutonometrów przyrostu, co jak na tak stare auto i silnik jest bardzo fajnym wynikiem. Eee, teraz się jeszcze mega jaram zobaczyć, jakie są czasy oczywiście na drodze. Nasz firmowy stick zaraz to sprawdzi. Widzimy się jeszcze, myślę, za chwileczkę w autku.
Po lewej stronie mamy naprawione turbo, czyli plik excelowski z logami, gdzie turbo już jest po naprawie. Natomiast z prawej strony mamy niesprawne turbo, logi zrobione przed naprawą i generalnie jak widzimy tutaj, tutaj mamy zadane doładowanie, czyli tyle, czyli tutaj sterownik wskazuje nam takie ciśnienie, jakie chce ustawić na, na turbinie. Tutaj mamy obroty silnika jeszcze. Także silnik był przeciągnięty od tysiąc osiemset tam pod powiedzmy trzy tysiące prawie obrotów. Wyżej się nie dało, bo już pewnie odcięło turbo. I jak tutaj widzimy, turbina zaczyna nam budować boost. W zasadzie bardzo wolno, bo tutaj mamy dwa tysiące obrotów, a dalej mamy dwa tysiące obrotów, a dalej mamy jeden przecinek cztery bara, tylko powinno już być prawie dwa bary. Bo tu jednostki są w milibarach. Także to mamy tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem milibar, czyli prawie dwa bary. Natomiast turbina robi jakieś półtorej bara, ale spójrzcie, co się dzieje przy... Jak mamy dwa i pół tysiąca obrotów, mamy już przeładowanie o zero przecinek dwadzieścia pięć. Natomiast jak mamy dwa tysiące siedemset obrotów, to mamy już dwa i pół bara, ponad nawet dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, a wymagane doładowanie jest dalej takie, jak było wcześniej. Też widzimy, że sterownik stara się zaworkiem N siedemdziesiąt pięć, który już praktycznie jest całkowicie wyłączony, czyli gruszka powinna się nam po prostu rozszerzyć i zmniejszyć doładowanie. Nic to nie daje generalnie. Dalej mamy takie doładowanie, no i tutaj następuje odcięcie już doładowania i wyrzuca nam sterownik błąd właśnie z przeładowania turbiny. Także tak wyglądała sytuacja przed naprawą. Po naprawie mamy tak, taką sytuację w logach. Silnik był przeciągnięty tam od półtorej tysiąca obrotów aż pod cztery tysiące dwieście. Dało się bez problemu to zrobić. I generalnie jak mamy tysiąc dziewięćset obrotów, to mamy już jeden przecinek siedem bara. Wcześniej mieliśmy jeden przecinek dwa. Także przy dwa tysiące dwieście już mamy prawie pełen boost. Ja to jeszcze później poprawiłem troszkę w pliku. Troszkę wyostrzyłem to turbo, w sensie zrobiliśmy tak, żeby po prostu szybciej wstawało. I mimo to już na oryginalnym sofcie było w miarę ok. Dla zwykłego śmiertelnika myślę niezauważalne różnice. Także przy dwa tysiące dwieście obrotów mieliśmy już prawie takie doładowanie, jak powinno być. Tam różnica o pięćdziesiąt sześćdziesiąt milibar to nie jest duża różnica. Tutaj na dwa i pół bara turbina osiąga doładowanie. No i troszkę sobie leci falą, ale taką falą w delcie w okolicach siedemdziesięciu milibar. Także też to jest całkowicie nie, nieodczuwalne podczas jazdy.
Nie będzie się to przejawiało efektem szarpania czy czymkolwiek, także doładowanie można powiedzieć, że jest ok. Także tak to wyglądało w logach. N siedem pięć też sobie... Ups. N siedem pięć też sobie już pracuje w zakresie mapy, także bez problemu się ustawia. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o logi i cały ten film. Jeśli nie sprawi Wam to za dużo kłopotu, zachęcam do lajkowania, subowania i klikania sobie w dzwoneczek, żeby wiedzieć o nowych filmach, jakie wpadają od Gorilla Electronics. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, hej!